Clean is good, sanitized is better.
Mateusz, patrząc na historię spotkań z G K S-em Katowice, szczególnie tą ligową, to w dwóch ostatnich latach było sporo problemów, żeby G K S pokonać. To wszystko odmieniło się od tego pierwszego meczu rozgrywanego w Katowicach. Jaki zatem jest patent G K S-u Tychy na to, że po raz trzeci w tym sezonie wygrywamy z Katowicami?
E, No tak jak wspomniałeś, wygrywamy po raz trzeci. Myślę, że potrzebowaliśmy takiego gdzieś e, spotkania, żeby to przełamać, uwierzyć, że my też potrafimy z nimi grać, że jesteśmy lepsi. Ale nie zapominam też, że G K S to jest naprawdę dobra drużyna, naprawdę wielu dobrych zawodników jest, więc no, cieszę się, że e, wygrywamy z nimi cały czas i mam nadzieję, że tak będzie do końca sezonu już.
Ta agresywność, waleczność i wysoki pressing to było to, co was dzisiaj cechowało? Taki był plan na ten mecz, żeby właśnie w taki sposób zagrać?
E, tak, co mecz chcemy grać wysokim forcheckiem, ale gdzieś tam na początku pierwszej tercji e, niepotrzebne te trzy kary, które nas myślę, że trochę wybiły z rytmu, zabrało nam to dużo siły. I myślę przede wszystkim, że kluczem do dzisiejszego zwycięstwa była mądrość. Graliśmy mądrze, wykorzystywaliśmy swoje momenty na lodzie i mam nadzieję, że tak będzie zawsze.
Gra w osłabieniach to jest element, który wy jako specjalnie na treningach ćwiczycie, no bo drugi mecz z rzędu i w podobnych okolicznościach bramka wpada.
E, No tak jak wspomniałeś, no ćwiczymy to na treningach, gdzieś mamy też e, zawsze po meczu jest analiza wideo. E, Więc cieszę się, że wybraniamy te P K, że w przewagach strzelamy, więc nic tylko się cieszyć.
Ta intensywność spotkań chyba służy w tym miesiącu, bo ten terminarz bardzo napięty. Jak ten taki typowy tydzień pracy teraz wygląda? No bo chyba mecz, regeneracja i znowu kolejne spotkanie.
Tak jak mówiłeś, teraz cały czas był mecz i regeneracja, e, tylko krótki trening na lodzie. Fajnie, że w piątek już nie gramy, możemy trochę więcej odpocząć. I teraz mamy dwa dni wolnego, odpoczniemy sobie i przygotowujemy się już na Jastrzębie i na Superpuchar we wtorek.
Siłą zespołu jest ten na pewno forczek, ta, ta agresywność, ale też chyba drużyna, no bo jak sobie popatrzymy, kto zdobywa bramki w ostatnich meczach, to nie są tylko zawodnicy z pierwszych formacji, ale chociażby no Bartek Ciura, Olaf Bizacki, czy twoja bramka, którą chyba możemy zaliczyć dziś podwójnie.
<laughs> E, Cieszę się, że ci się podobała moja bramka. A myślę, że co do tych bramek, to myślę, że mamy naprawdę fajną drużynkę, wyrównaną. Gdzieś na treningach to wszystko fajnie funkcjonuje, że każda piątka ma swój dzień. Tak jak, jak było dzisiaj na przykład. Dzisiaj pierwsza piątka bez gola, za to postrzelali inni, więc e, myślę, że w tym jest nasza największa siła, ta równe cztery piątki i myślę, że no nic, oby tak dalej.